Piątek, pierwszy tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Pierwszej Samuela jest ciekawym przykładem tego, w jaki sposób Pan Bóg może zmienić zdanie albo może wziąć pod uwagę potrzeby swojego ludu. Otóż naród Izraela chce wybrać króla. Nie mieli króla przez dwieście lat po powrocie z niewoli egipskiej. Rządzili narodem charyzmatyczni przywódcy, których wybierał sam Duch Boży. Takim przywódcą charyzmatycznym jest też prorok Samuel. On nie chce, żeby oni wybierali króla. Pan Bóg zaczyna tłumaczyć mu, że tak naprawdę ta chęć posiadania króla jest odrzuceniem Pana Boga, nie jest odrzuceniem proroka. I Pan Bóg tłumaczy, że, że posiadanie króla będzie się wiązało z podatkami, będzie się wiązało z obciążeniami dodatkowymi, że będzie przynosiło takie, a nie inne konsekwencje. Ale ostatecznie ludzie chcą, chcą mieć króla, chcą mieć króla, nie, nie, nie słuchają tego, co Pan Bóg im proponuje i zaskakująco można powiedzieć, Pan Bóg na końcu mówi, no to daj im tego króla, pozwól im na to, pozwól im na to, skoro tak chcą. Bardzo mi to kojarzy się z ojcem czy matką, która tłumaczy dziecku, że tego nie rób, to nie jest dla ciebie dobre, ale dziecko się upiera i w pewnym momencie mówi, że no dobrze, jak chcesz, no to, to taki twój wybór, będziesz, będziesz ponosił tego konsekwencje. Bóg szanuje naszą wolność, też Bóg szanuje naszą niedojrzałość, Bóg szanuje to, że czasem jesteśmy na pewnym etapie, potrzebujemy czegoś, co nie jest jakimś wyrazem, można powiedzieć, ideału, ale jest potrzebne dla nas. Chociażby przysięga. Jezus mówi, wcale nie przysięgajcie, no po coś przysięgać? Matka żadna nie przysięga, że będzie kochającą matką, ani ojciec nie składają żadnych ślubów, a jednak kochają dzieci aż do śmierci i naprawdę się są wierni tej miłości bez przysięgi. Nie, nie trzeba przysięgać, trzeba, wystarczy być sobą. Bądź tym, kim jesteś, nie musisz przysięgać. A jednak jakoś potrzebujemy tej przysięgi i, i przy święceniach, i przy ślubach zakonnych, i, i w życiu takim, można powiedzieć, też e, sądowym, czy, czy nawet zwyczajnym, te przyrzeczenia czy przysięgi są. A więc Pan Bóg szanuje nas, szanuje nas, jesteśmy dziećmi, do wielu rzeczy dorastamy, wielu rzeczy nie rozumiemy, ale piękne jest to, że w tym dialogu między Bogiem a człowiekiem każdy prorok musi zrozumieć to, że, że Bóg szanuje również ułomność człowieka, że Bóg szanuje również słabość człowieka, że jakbyśmy się tak spieli, poszli na zderzak, że nie będę, jesteście głupim narodem, nie będę słuchał was, to byśmy większą krzywdę zrobili ludziom niż, niż pomogli. Czasem trzeba pomóc drugiemu człowiekowi, nawet jeśli wewnętrznie uważamy, że ten sposób, o który on prosi pomocy, nie jest najlepszy. Psalm osiemdziesiąty dziewiąty Mówi między innymi o tym, że mm, trzeba chwalić Pana Boga, bo Ty jesteś blaskiem potęgi, potęgi ludu, a przychylność Twoja dodaje nam mocy. I to zdanie przychylność Twoja dodaje nam mocy jest takie bardzo życiowe, bardzo ludzkie, bo, bo jeżeli człowiek ma takie poczucie, że ktoś jest po Twojej stronie, że Cię lubi, że, że jest za Tobą, że, że Ci pomoże, to to Ci dodaje skrzydeł, to Ci dodaje mocy. To widać nawet świetnie w szkole, kiedy Kiedy po prostu powiesz jakiś komplement dziecku, pochwalisz go za coś, to on wraca do tej ławki jak, jak na skrzydłach, jakby wraca uśmiechnięty, bo, bo, bo twoja przychylność dodała mocy. A jeśli ktoś ci ciągle mówi, źle to robisz, niedobrze, że jesteście w kościele, no niedobrze, że jesteście księżmi, księża są do niczego, księża źle mówią kazania, księża źle się zajmują dziećmi, nie zajmują się w ogóle młodzieżą, księża po prostu powinni iść na księżyc, księża są zachłanni, księża po prostu... I jak tak ci coś, ktoś co parę dni mówi, czy, czy słyszysz od ludzi, czy w internecie czytasz, to w pewnym momencie może to ciebie zgasić, może zgasić, bo, bo to, co dodaje nam moc, jest przychylność. I to jest szalenie ważne, żebyśmy owszem byli krytyczni, zwracali uwagę dzieciom, mężowi, żonie czy najbliższym, ale żebyśmy przede wszystkim okazywali ludziom przychylność. Bo jeżeli będziemy okazywać ludziom dobrą wolę, przychylność, to oni będą mocniejsi, a tak, no to po prostu będziemy w jakimś sensie współodpowiedzialni za to, że ktoś po prostu się zgasił, że ktoś po prostu się zamknął, że ktoś po prostu stracił wiarę w siebie. Dodajmy, dodawajmy przychyl-, ukazuj, pokażmy tą przychylność wobec innych, a, a, a ta nasza łaska czy dobroć wróci do, do nas i, i będziemy sami widzieć naocznie, jak dużo łat-, jak łatwiej się żyje, kiedy ktoś jest dla nas przychylny. Najważniejsze w tym wszystkim jednak, cokolwiek by mówić o przychylności ludzkiej, jest ta przychylność Boża. Żebyśmy nie mieli nigdy takiego przekonania, że Bóg nie jest po naszej stronie. Jest po naszej stronie, kocha nas, wybacza nam, dodaje nam siły i to, żebyśmy nigdy nie stracili te, tej pewności, że jesteśmy Jego naprawdę ukochanymi dziećmi. I Ewangelia właśnie pokazuje jednym, jeden z wymiarów tej miłości, to jest odpuszczanie grzechów. Syn Boży ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Owszem, dla nas to jest może już normalne, dla nich to było zaskakujące, że, że jak tylko Pan Bóg może odpuścić grzechy, tutaj Jezus się odkrywa jako ktoś, kto pochodzi od samego Pana Boga, kto ma prerogatywy boskie, kto jest Synem Bożym. Potem się odkryjemy, czy dowiemy, że jest nawet Bogiem. I to piękno, co Jezus przynosi, to właśnie ta pewność, odpuszczone są twoje grzechy. Człowiek czasem sobie nie potrafi odpuścić, czasem nam inni ludzie nie odpuszczą. Chrystus ma władzę odpuszczenia grzechów. Nawet jak nam inni ludzie nie odpuszczą, nawet jak my sami sobie nie odpuścimy, to przychodzi taki moment, że Jezus mówi: idź, więcej już nie grzesz, twoje grzechy są odpuszczone. Idź, dziś ze mną będziesz w raju, mówi do tego złoczyńcy na krzyżu, idź. I to, i to, co fenomenalne jest dla mnie w konfesjonale zawsze, kiedy sam się spowiadam, że, że wiem, że po tej spowiedzi nie ma grzechów, po prostu ich nie ma.
Może po ludzku my, my byśmy wypominali i nieraz wypominamy. Wracamy do tego, co było dwadzieścia lat. Chrystus do tego nigdy nie będzie wracał. Nie po to odpuszcza grzechy, żeby wracać do tego, co zostało odpuszczone. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.